W styczniu tego roku świadczenie wychowawcze pięćset plus na każde dziecko do osiemnastego roku życia zostało podniesione do ośmiuset złotych. Rodzice mogą już składać wnioski na nowy okres świadczeniowy.
Nowy rok to podwyższenie tego świadczenia z pięciuset do ośmiuset złotych. ZUS zrobił to automatycznie, nie ma potrzeby składania żadnych wniosków.
Nabór wniosków na nowy okres świadczeniowy rozpoczął się pierwszego lutego.
Ten okres świadczeniowy będzie się rozpoczynał od pierwszego czerwca i będzie trwał do końca maja roku przyszłego. Podobnie jak w latach ubiegłych, a konkretnie w roku ubiegłym, wnioski o to świadczenie do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych składamy wyłącznie drogą elektroniczną za pośrednictwem chociażby aplikacji M ZUS, platformy usług elektronicznych, portalu Empatia czy też systemu bankowości elektronicznej.
W ubiegłym roku najwięcej wniosków złożono w Rzeszowie oraz w powiatach rzeszowskim, mieleckim i dębickim.
Cały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to świadczenie wychowawcze w kwocie pięciuset złotych na dziecko. Ubiegły rok to niemalże czterysta tysięcy dzieci na Podkarpaciu, które otrzymały, otrzymają, otrzymały to świadczenie. Łączna kwota wypłat przekroczyła dwa miliardy dwieście milionów złotych. Tyle Zakład Ubezpieczeń Społecznych w naszym województwie wypłacił.
Aby świadczenie było wypłacane od początku okresu, wniosek należy złożyć do końca czerwca tego roku. Po tym terminie świadczenie przyznawane jest od miesiąca złożenia wniosku.